Witaj w quizie o Squid Game. Gracz zakwalifikowany. Rozpoczynasz test wiedzy dwudziestu pięciu pytań. Ciekawostki zostaną ujawnione po każdym pytaniu. Jaki numer ma główny bohater Seong Gi-hun? A. jeden, B. sześćdziesiąt siedem, C. czterysta pięćdziesiąt sześć. Dobra odpowiedź to C. czterysta pięćdziesiąt sześć. Nie bez powodu ma ostatni numer. Gi-hun to ostatnia nadzieja, ostatni w kolejce i pierwszy, który coś zmienia. Co znajduje się na ścianach sali z łóżkami? Rysunki gier, mapa wyspy czy lista uczestników? A. Rysunki gier. Wszystko było pod nosem od początku, ale jak masz walczyć o życie, to raczej nie zwracasz uwagi na dekoracje. Która postać ma numer zero zero jeden? A. Sang-woo, B. Il-nam, C. Hwang Jun-ho. Odpowiedź B. Il-nam. Pierwszy gracz, pierwszy boss. Il-nam to nie taki zwykły dziadek, jak się wydaje. To twórca całej gry. Jaka była pierwsza gra w serialu? A. Przeciąganie liny. B. Czerwone-zielone. C. Kulki. Odpowiedź B. Czerwone-zielone. Czerwone-zielone to autentyczna gra dziecięca w Korei Południowej, popularna od lat. Jaką maskę noszą strażnicy z karabinami? A. Koło. B. Kwadrat. C. Trójkąt. Dobra odpowiedź to C. Trójkąt. System w Squid Game jest precyzyjny jak wojsko. Każdy kształt to stopień w hierarchii. Im ostrzejszy kształt, tym większa władza. Jaki kolor ddaki wybrał Gi-hun w pierwszej grze z rekruterem? A. Czerwony, B. Niebieski, C. Zielony. B. Niebieski. Kolor ddaki mógł symbolicznie wpływać na rolę gracza, a może rekruterzy też kiedyś wybrali czerwony. Jakie napoje często wybiera Gi-hun? A. Żółte, B. Czerwone, C. Niebieskie. Odpowiedź B. Czerwone. Czerwony to symbol buntu i działania. Gi-hun zaczyna jako bierny gracz, ale z czasem chce coś zmienić. Nawet kolor puszki pod koniec ma znaczenie. Co symbolizuje gra w przeciąganie liny? A. Współpracę, B. Braterstwo, C. Walkę klas. Dobra odpowiedź to C. Walkę klas. Nawet słabsi gracze mogą wygrać, jeśli działają razem i mają dobrą strategię. To przypomina, że w nierównym świecie spryt bywa ważniejszy niż siła. Kto zdradza Aliego? Gi-hun, Il-nam czy Sang-woo?
Dobra odpowiedź to C. Sang-woo. Sang-woo, wykształcony, ambitny i bezwzględny. Pokazuje, jak presja systemu wypacza moralność. Ta zdrada boli, bo Ali naprawdę ufał. Co zyskiwał gracz sto jedenaście w zamian za współpracę ze strażnikami? A. Wygodne łóżko. B. Ochronę w nocy. C. Podpowiedzi do gier. Odpowiedź C. Gracz sto jedenaście miał tajny układ ze strażnikami. Za pomoc przy ciałach dostawał podpowiedzi. Gra wcale nie była równa dla wszystkich. Co wydarzyło się po głosowaniu w pierwszym odcinku? A. Gra została przerwana. B. Wszyscy zostali zabici. C. Wprowadzono nową grę. Dobra odpowiedź to A. Graczom dano wybór, a to rzadkość w podobnych produkcjach. Serial pokazuje, że najgorsze decyzje mogą być w pełni dobrowolne. Jak Gi-hun spędził wygraną przed zakończeniem serialu? A. Wyjechał na wakacje. B. Roztrwonił pieniądze. C. Nie wydał pieniędzy. Dobra odpowiedź to C. Gi-hun przez rok nie ruszył nagrody, pokazując, że trauma i poczucie winy potrafią odebrać sens nawet największemu zwycięstwu. Dlaczego gracze dobrowolnie wrócili do gry? A. Zmusili ich rekruterzy. B. Bo poza grą było jeszcze gorzej. C. Dla sławy. Dobra odpowiedź to B. Serial pokazuje, że świat poza grą bywa równie bezlitosny. Uczestnicy wracają, bo nie mają już nic do stracenia. Jaką pracę miał Gi-hun przed dołączeniem do gry? Kierowca, ochroniarz czy pracownik fabryki? Dobra odpowiedź to A. Kierowca. Gi-hun, mimo że był kierowcą, miał długi i był uzależniony od hazardu. To obraz wielu ludzi, którzy wpadli w spiralę zadłużenia. Kto ukrywał swoją tożsamość pod maską frontmana? A. Policjant, brat policjanta, C. Gi-hun. Odpowiedź to brat policjanta. Frontman to dawny zwycięzca gry. Zamiast uciec, został jej częścią. Co przedstawiały maski V I P-ów? Zwierzęta, roboty czy superbohaterów? Odpowiedź A. Zwierzęta. Maski w kształcie zwierząt symbolizują odczłowieczenie. V I P-y patrzą na grę jak na spektakl. Nie widzą ludzi, tylko rozrywkę. Dlaczego zadanie z Dalgoną było tak trudne dla Gihuna? Dostał najtrudniejszy kształt. Miał złamany palec. Nie znał zasad gry. Dobra odpowiedź to A. Dalgona to słodki uliczny przysmak, który w grze stał się narzędziem eliminacji. Gihun ratuje się, liżąc ciastko. Jaka była kara za odmowę udziału w grze? Izolacja, usunięcie z gry czy wyrzucenie bez pieniędzy?
Dobra odpowiedź to B. Gra miała tylko jedną zasadę. Kto nie gra, odpada. Dosłownie. To pokazuje, że wolność wyboru była tylko iluzją. Kiedy gracz mógł zrezygnować z udziału w grze? Tylko na początku, po każdej grze czy po przegłosowaniu większości. Dobra odpowiedź to C. Po głosowaniu w pierwszym odcinku gra została przerwana, jako wyjątek, który udał się tylko raz. Mimo to większość graczy i tak zdecydowała się wrócić. Ile pieniędzy było do wygrania w grze? sto miliardów wonów, trzydzieści miliardów wonów czy czterdzieści pięć i sześć dziesiątych miliarda wonów? Dobra odpowiedź to C. Wygrana to kwota nieprzypadkowa. Nawiązuje do numeru Gihuna czterysta pięćdziesiąt sześć. W przeliczeniu jest to około trzydzieści osiem milionów dolarów. Ile gier musieli przejść uczestnicy, aby wygrać cały turniej? pięć, sześć czy siedem? Dobra odpowiedź to B. sześć. Sześć gier opartych na dziecięcych zabawach pokazuje, jak z pozornie niewinnych form można stworzyć okrutny mechanizm selekcji. Co było nagrodą za każdą śmierć gracza? A. sto tysięcy wonów, B. jeden milion wonów, C. sto milionów wonów. Odpowiedź C. Każda śmierć oznaczała sto milionów wonów więcej w puli. To przerażające przypomnienie, że dla organizatorów gracze byli warci tylko tyle, ile można było na nich zarobić. Jakie jedzenie dostali gracze po zakończeniu gry z przeciąganiem liny? A. Ryż, B. Jajko i woda, C. Fast food. Dobra odpowiedź to jajko i woda. Jajko to klasyczny motyw z survivalowych realiów. Niedożywienie zwiększa napięcia, prowokując do przemocy między graczami. Jak nazywała się gra finałowa w ostatnim odcinku? A. Kulki, B. Czerwone, zielone, C. Gra w kałamarnicę. Odpowiedź C. Gra w kałamarnicę. Gra w kałamarnicę to dziecięca zabawa z lat siedemdziesiątych do osiemdziesiątych. W serialu zmienia się w brutalny finał walki o życie. Ostatnie pytanie. Dlaczego Ilnam zdecydował się sam wziąć udział w grze? A. Z nudów. B. Chciał wygrać pieniądze. C. Żeby pomóc innym graczom. Dobra odpowiedź to A. Ilnam jako współtwórca gry postanowił zobaczyć ją od środka. Serial ukazuje, że bogactwo nie chroni przed pustką i samotnością. Koniec gry! Udało ci się przetrwać. Masz ochotę na drugą część albo quiz z innego serialu? Śmiało napisz! Pamiętaj o subskrypcji!